Dla wszystkich nowo obserwujących, dla tych, którzy są na naszym profilu, ale też jak trafiliście tu przypadkowo, jestem Szymon, jestem prawnikiem związany z siecią obywatelską Watchdog Polska od 20 lat i od ponad 20 lat zajmujemy się jawnością. Jesteśmy organizacją społeczną, której celem jest zmiana, a dla nas zmiana to jawne państwo, transparentne państwo i odpowiedzialni politycy, dlatego dopytujemy, jak podejmowane są decyzje, dopytujemy, jak wydatkowane są nasze pieniądze z podatków, sami zadajemy pytanie, ale też wspomagamy osoby, które mają kłopot z jawnością, które zapytały o coś, nie dostały odpowiedzi. Mamy specjalny serwis poświęcony jawności, informacjapubliczna.org. Zapraszam, obejrzyjcie, są tam wzory PiS, ścieżka dostępu, ale jak czegoś nie znajdziecie, jakiejś odpowiedzi, to mamy bezpłatne poradnictwo, udzielamy prawie 2000 porad rocznie, możecie pisać z każdą sprawą dotyczącą jawności, ale też pomagamy przed sądami, często jako organizacja przystępujemy do postępowań, żeby wspomóc osoby przed sądami, czy zapewniamy opiekę prawną, jeżeli ktoś się zdecyduje pójść do sądu. Dużo jeździmy po Polsce, spotykamy się z mieszkańcami, rozmawiamy o jawności, pokazujemy, że samorządy i tak naprawdę wasze urzędy mogą działać inaczej. Wielokrotnie byliśmy w sądach, sami prowadzimy takie sprawy. Co ważne, każdą władzę odpytujemy, byliśmy z Tuskiem, z Morawieckim, z Kaczyńskim w sądzie, nawet z Rydzykiem udało nam się pójść do sądu i dalej sprawa trwa. A za co? Za to wszystko, że nie chcieli udostępnić informacji. Tak samo ze wszystkimi partiami politycznymi byliśmy w sądzie, bo nie chciały podawać informacji, na przykład o swoich wydatkach. Byliśmy z Platformą Obywatelską, z Razem, z Prawem i Sprawiedliwością, z Nowoczesną, pytaliśmy PSL, Lewicę. Dla nas najważniejsza jest informacja i to, żebyśmy ją mieli. Zatem obserwujcie nasz profil, zobaczycie dużo informacji dotyczących właśnie tego, jak pytać na przykład polityków, jak dowiadywać się, co robią, ale też jakie sprawy sądowe prowadzimy.